Si, ja znów baluję z mym przyjacielem dziś. Idę do mych ziomków dzisiaj też, dzisiaj też. Ja z ziomkiem obmyśliłem zajebisty plan. Poszłem dziś do klubu grać koncert, grać koncert. Ja wchodzę nawalony dzisiaj na scenę. Tłumu widzę przed dziewczynami jest 100 osób tańczą dla mnie, a ja śpiewam im, śpiewam im. Ja nie wiem, co mam zrobić dzisiaj, palę dziś. Piję, palę, no i drinka po.